Znajdujemy się nad nurtem rzeki Kamienica, która spływa z Gór Izerskich i płynie w kierunku przez Starą Kamienicę, następnie Barcinek w kierunku Bobrów. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, jest bardzo duże promieniowanie, naturalne takie, ale związane jest to z występowaniem tutaj uranu w skałach. Australijczycy wykupili ten teren i chcą pozyskiwać właśnie rudę uranową na tym obszarze, jednak po prostu ludzie się nie zgadzają na to. I trudno powiedzieć, czy będą te kopalnie, czy raczej ich nie będzie. Jesteśmy na eksploracji jednej ze sztolni. Właśnie przed chwilą rozwaliłem wlot do tej sztolni, gdyż od lat 50. był zaczopowany. Trochę się narobiłem przy tym. Sztolnia jest w środku zalana. Mniej więcej wody jest do pasa, a więc trzeba przyjść w woderach, a ja dzisiaj w woderach nie przyszłem. Sztolnia jest sztolnią uranową. Pozyskiwano tutaj rudy uranu. Zakład R1 miał tutaj swoją ekspozyturę. Była tutaj radiacja i szukano tutaj między innymi smółki uranowej i innych minerałów promieniotwórczych. Jesteśmy w środku. Rozkułem te wejście. Sztolnia jest zalana, trzeba wejść tutaj w woderach, bo no tak, no to mówię, do kaloszy na luzie się nalewa. Natomiast no później już jest nawet tak głęboko, będzie po pas w tym drugim odcinku, więc no tutaj już dla takich zaprawianych w bojach sztolniarzy jest miejsce, bo obiekt może być ciekawy tam dalej i należy go zlustrować. A więc patrzymy, co się tam dzieje w środku. Tu szpej. I patrzmy. Belki zapalimy. Widzimy cokoły betonowe. Ten cokół betonowy to jest pozostałość tutaj. Tam jest drugi. Wejdźmy do niego. Widzimy ten cokół. Bardzo ładnie.
Tak, jeszcze płaskowniki nawet się zachowały. Fajnie wyglądają. To jest pozostałość po szybie, który się tutaj znajdował. Tam widzieliśmy sztolnię, natomiast tutaj był szyb. Widać lej nawet. Cokół jeden, drugi i tam trzeci. I w dół się zjeżdżało do sztolni poszukiwawczej uranowej. Za chwilę pójdziemy też szukać w tych tutaj kamieniach, które znajdują się. Znajdują się tutaj granity, leukogranity, no i granitognejsy, gnejsy. I w nich będziemy szukali turmalinów. Interesuje nas słońce turmalinowe. Może znajdziemy. No, muszę powiedzieć, że długo nie trzeba było szukać i znalazłem bardzo ładnego turmalina. Takiego zbitego. Jak się go wymyje, będzie ładnie wyglądał. Jest dosyć duży. Proszę popatrzeć, jaki ten młot jest ogromny. No i po drugiej stronie też tutaj widzę, że jest okruszcowanie, znaczy mineralizacja. Widzę też tutaj inne ciemne kamyki, zaraz je porozłupuję, natomiast z tym się zastanowię, co zrobić. Tak jak mówiliśmy, no jest sporo turmalinów. Wystarczy tylko przeglądnąć kamienie, no i generalnie jak coś tam widać czarnego, to je rozłupywać. W środku można wtedy trafić na słońce turmalinowe. Te najładniejsze już znalazłem. Rozglądamy się dalej za turmalinami. Po długich poszukiwaniach znaleźliśmy to, czego szukaliśmy, a więc turmalin, a ściślej słońca turmalinowe. Widzimy, jak to wygląda. Kamienia trzeba rozłupać. Często na zewnątrz też już są takie przebarwienia. Proszę popatrzeć, jak to ładnie wygląda. I ten turmalinek, nałupaliśmy cały worek tych turmalinów. O, wygląda takie malutkie. Wziąłem po to, żeby na wymianę albo na sprzedaż, tak.
Turmalin. Jest tam, na samym dole mam takiego pięknego okaza, którego znalazłem od razu. No jest wykrystalizowany na zewnątrz, bardzo ładnie wygląda i bardzo duży. Teraz trzeba z tymi mandżurami iść do auta. Ja pierdzielę, ile to waży. Burki szczekają, tak jak powinno być w interiorze. A nie, że czasem ludzie przyjeżdżają z jakiegoś dużego miasta, na przykład Nowego Jorku czy Paryża, i oni w życiu nigdy krowy na przykład nie widzieli. No, także tak bywa.